Pokażę ustawienia. dwa K, D L S i na wysokie. Bardzo wysokie. Dobra. Jest nasza fura. Jak to wygląda? Trochę te odbicia, wydaje mi się, że do poprawy, nie? Takie są... Czegoś tu brakuje. Dobra, to jest środek. Dobra, jedźmy. Palenie gumy. Jest. Najważniejsze. Dobra, weźmy mapę. Czy to jest mapa? Co ja mam tu zrobić, ty? Mam jakieś te miejscowe. Jedziemy tam.
Turn left.
Kurde, graficznie to, to Forza to to nie jest, nie? A to pewnie będzie ten dopieszczone, bo tutaj widzę, nie ma w ogóle odbić. Są takie mega stare, bym powiedział.
Turn left.
Też chyba brakuje trochę cieni, wydaje mi się. Ale nie wiem. W ogóle ja źle jadę chyba, nie?
In two hundred meters, turn left.
Jedźmy tędy. O, strzela.
In two hundred meters, turn left. Turn left.
You have increased your reputation.
O, fuck.
Congratulations. Your reputation is extremely important in the Solar Crown. It's what makes you a legend. The more you take part in events around the island, the more attention you'll receive.
Kurde, no next gen to nie jest na ten moment.
And with more reputation, you'll gain access to races and cars that are only available to a select few.
Czegoś tu brakuje w tej grafice, no serio.
I've marked your next race. You can open your map to check its location.
To auto... Czemu tak fajnie jedzie? Nie wiem.
Turn right.
Takie przyklejone trochę jest.
You have arrived.
Dobra, mamy wyścig. Czy co to jest? Nie wiem.
Eee, rozpocznij wyścig. Solar Crown. Dobra, mamy to. Dwie minuty dziesięć sekund. Rura! Ciekawe, ile mam F P S-ów teraz. Gra mi przypomina najnowszą wersję The Crew. Jak tak patrzę. No. Dwie minuty były, nie? No to spokojnie chyba. Chyba. Oh fucking shit. Ej. Wstawaj. Pewnie powinienem grać na padzie, ale to jest demko, nie, nie ma czasu. No i mamy noc. Ej, zdążę? Pół minuty. Ta, mamy to. Yeah! Hm, jakie emotki. Musimy wbić ogólnie piąty poziom, nie? Tak nam szef powiedział. Dobra, weź, weźmy kolejną misję.
Continue straight ahead.
Nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, że coś, co mi nabije poziom. Dobra.
In one kilometer, turn left. In eight hundred meters, turn left.
In four hundred meters, turn left. In two hundred meters, turn left.
Nie no, serio.
Turn left.
Jakbym grał w The Crew. O fuck.
In two hundred meters, turn left. Turn left.
Jest tędy.
Then turn left.
Chyba. A jak środek? Pokaż.
Turn left.
Ale zobaczcie kierownicę. Puszczam kierę. Jaka, jaka animacja brzydka. Nie ma tego, ten powrotu do,
You have arrived.
do równego. Dobra, jest kolejna misja. Mamy to. Gotowy. Nie wiem, czy to są prawdziwi ludzie, czy boty, nie? Dobra, to są boty. Bo tam mi szukało graczy, ale nie znalazłem nikogo. No tu mamy boty. O fuck. Mam nadzieję, że nie pominę żadnego tego punktu i nie będzie mi cofało. dwadzieścia procent. Grafika jest ładna, tylko jak, tak jak mówiłem, brakuje tutaj chyba tych odbić, mi się wydaje mi się. One robią robotę tutaj. W ogóle w grach. A poza tym ładnie jest. Ale na, na next gena to chyba nie wygląda jeszcze. Wyjdzie pełna wersja, wtedy można oceniać, nie? czterdzieści procent zostało. Wbijemy ten piąty level.
Pierwsze miejsce.
To inform you that a new bulletin is incoming.
Dobra, wbiłem piąty level i co dalej? Ej, co chwilę są ładowania, nie?
The Solar Crown is there to help you in the competition.
O, jest.
You can now access our workshops. The workshops are fitted out with cutting-edge technology and fully automated. You can upgrade every little detail of your cars. The Solar Crown Committee wants to congratulate you on your recent progress
I've unlocked several new races for you, but it looks like this means you can't.
No dobra.
You need to go to the workshop to make these modifications. I have marked it on your map. It will help if I teach you how to upgrade your car. I have marked a workshop.
Co, mały tuning? Aha, mogę, mogę chodzić, ty. Nieźle. Co tutaj?
Welcome to the workshop.
Personalizacja.
But first, let's modify what
Osiągi, dobra.
installing a part with the workshop.
I co tu tyle? Dobra, ozdoby. Koła nie chcę. Chyba że muszę. Szyba. Trochę wydaje mi się, że te, ten tuning trochę biedny jest. Osiągnij dwunasty poziom. Dobra, wychodzimy stąd.
on your first upgrade.
Don't forget, if you want better parts to become available, you need to increase your reputation.
I co, jak to chodzi teraz? Nawiąż współpracy, daje się zauważyć, ukończ wyzwania. Okej. I co, to tyle?
Dziwne to demko takie. Wbij piąty, wbij dwunasty level. Ubogie mega. Ale jazda jest spoko chyba, nie? To każdy musi samemu przetestować. Wydaje mi się, że ta kamera jest trochę za blisko. Albo i nie. Ile to jedzie max? dwieście jest. Ej no. Czuć prędkość. Ale zepsułem. Co tu jeszcze mamy, ludzie? Jeszcze temu. Yy, mapę. Kurde. E, nie mogli zrobić normalnej myszki, tylko takie... W ogóle mapa, jak ona jest wielka. No nie potrafi się mapą obsługiwać, co jest? Mm, mała chyba, wydaje mi się. Nie no, nie wydaje się, tylko jest, jest mała. Dobra. Jedźmy jeszcze gdzieś tutaj. Nie wiem w sumie gdzie. Ale głupia myszka to jest. Mm. Warsztat. Dawaj to. Kurde, biedna ta gra taka.
Continue straight ahead.
Czy nie będziemy czasami brakować kontentu? Ja tą grę bym nazwał takim The Crew dwa. No. Troszkę taka bieda jest tutaj.
In one kilometer, take the second exit.
Ale fruwa ej, dwieście pięćdziesiąt prawie.
In four hundred meters, take the second exit. Take the second Exit.
O kurde. No i te auto też nie wydaje się jakieś takie super ładne.
Turn right.
W sensie, że to nie wygląda jak prawdziwość. A ja spodziewałem się prawdziwości w tej grze. Kurde.
You have arrived.
Dobra, jest. Dawaj to. Ostatni wyścig. dwa dwadzieścia. Jakby nie patrzeć, to cała gra mm, znajduje się jakby w mieście. Te mapki pewnie będą na jedno kopyto. Nie wiem, po co nie dodają w grach te e, w grze te, i w I R L-u te strzałki. Przecież ja mam nawigację i to mi wystarczy. Wiem, że to można offnąć, ale robią, robią z graczy debili. Trochę. Minuta. Mamy jakąś stocznię. Pokaż. Ty, ładnie tutaj. Ale i tak to, tego będzie tutaj za mało, wydaje mi się. To jest głównie miasto. Ciekawe, ile minęło, pre-, ile lat od premiery ostatniej części. Tej dwójki chyba, nie? Dwójka była ostatnia. Dobra, końcówka. Jest. Dwie minuty. Dobra, to byłoby na tyle. Moja ocena tej gry takie sześć na dziesięć niestety. No. Nara.